Jak widzieliście przed chwilą na tablicy informacyjnej, woda jest mokra, pogoda ładna, nie pada, słoneczko świeci, wiaterek orzeźwiający, a ponieważ ja nie jestem typem wylegiwacza plażowego, zatem idę do wypożyczalni po rowerek i przejadę się na półwyspie w drugą stronę niż ostatnio, czyli w stronę Kuźnicy. Rowerki czekają, a ja się przyznam wam, że już tu jestem dzisiaj drugi raz, bo byłem raz i zapomniałem dokumentu, więc nie mogłem nic wypożyczyć. Teraz już mam prawo jazdy, więc idę, wypożyczam i jadę. Pierwszy przystanek to lodzik i baterię kupiłem do wykrywacza, bo, bo wykrywacz cieszy się bardzo dużym powodzeniem nad morzem, ale o tym później. Więc musiałem dokupić baterię, bo, no bo nie wziąłem zapasowych. Jadę sobie w kierunku Kuźnicy, a tu takie lotnisko przy samej ścieżce rowerowej, zobaczcie. Chyba takie sportowe bardziej i loty jakieś rekreacyjne, ale nie wiem, może jak wiecie, to napiszcie. No i wylądował, ale powiem ci, powiem wam, że dzisiaj wiatr to taki jest dość mocny i porywy są też dość mocne. Przy drodze był parking, a za parkingiem taka ścieżka. Zobaczmy, do kogo on prowadzi. A jeśli myślicie, że to morze, to nie morze. To zatoka. A na zatoce oczywiście surferzy i kitesurferzy. Jak widać, dzisiaj wiaterek jest, także sprzyja pogoda. Natomiast po drugiej stronie tam plażowicze typowi. Także dwa różne światy oddalone od siebie o kilkaset metrów. Tutaj miłośnicy sportów aktywnych, miłośnicy tacy, takich aktywności właśnie. Natomiast po drugiej stronie y, półwyspu miłośnicy plażowania i smażenia się. A ja wracam na mój rowerek. Tutaj zaparkowałem przy koszu i jadę dalej. Można sobie tutaj wypożyczyć coś na miejscu i popływać. Tam cennik po prawej. Sup plus wiosło dwie dyszki. Promocja. No proszę, a tuż przy tym parkingu właśnie taka tabliczka. Zatem jadę w jej kierunku. Zamiast do schronu doprowadziła mnie ta ścieżka znowu do ścieżki rowerowej i do kempingu. Także nie wiem, gdzie to jest. Zobaczcie, jaka fajna T cztery. Takiej zabudowy jeszcze nie widziałem. To jest zwykła T cztery z dobudowaną taką, takim czymś na dachu. Tam jest chyba sypialnia. Bardzo fajnie to wygląda. Chyba wróciłem na dobre tory, także przechodzę na drugą stronę ulicy.
O! Dostałem przepustkę, zatem wchodzę do środka. Mogłem wziąć lepszą kamerę, ale zobaczymy, jak sobie da radę ten mój nowy aparat. W razie czego tu wrócę jeszcze. Ale myślę, że o, stopnie. Powiem, że fajny schron. O, jest i pierwsza pomoc. Pytałem pana przy wejściu, czy można nagrywać, a on pro-, mówi, proszę przeczytać pierwszy punkt regulaminu. A pierwszy punkt regulaminu mówi, że fotografowanie jest wskazane. Także wiecie, bo w niektórych muzeach zakazują fotografowania i filmowania, zupełnie nie wiem dlaczego, albo każą płacić za to. Natomiast tu wręcz przeciwnie. Uch, pachnie olejem, czyli wszystko ładnie nasmarowane, żeby nie rdzewiało. Sprzęt. Co my tu mamy? Maszynownia i akumula-, akumulatorownia. Jest schemat dokładny. Proszę bardzo. Kanistry. Denaturat. Moc dziewięćdziesiąt dwa stopnie, pojemność pięć litrów. Tutaj zakamarki, drabineczka i jakieś tutaj wyjście do czegoś. Nie wiem, pewnie powiem tak, liczę bardzo na Was, bo pewnie będziecie wiedzieć i co do czego służy i, i mi napiszecie. Może ja jakąś diodę tu włączę jeszcze. Zmieniłem obiektyw na nieszerokokątny. Jakość jest lepsza i mogłem włączyć diodę oświetlającą, także pokażę Wam jeszcze raz wszystko, co pokazywałem wcześniej, ale mniejszym kątem. Także mniej będzie widać. O, za tym okienkiem siedzi pan. Natomiast tu jest to, to wyjście, wejście. Tu mamy skrzynki z amunicją. Jest czyściutko, pachnąco. Bardzo przyjemne miejsce do broni. O, proszę, jest i łazienka. Nie sądziłem.
Ciekawe. Podobna toaleta jak w moim busie. <laughs> Tutaj mamy opisane, jak działały toalety w schronach. Były wykorzystywane wyłącznie w trakcie walki. Natomiast, natomiast poza walką trzeba było korzystać z latryny poza, poza schronem. No wiadomo, żeby nie przepełniać prawdopodobnie. Wentylacja. Tu mamy wyjście. Jedzonko. Aha, chyba nie wolno dotykać. Także nie będę puszek wyciągał. Ale wszystko ładnie widać. Bardzo ładnie jest to wszystko wyeksponowane. Tutaj mamy, o matko, jaki stopień, <laughs> bym spadł z tego. Tu jakieś narzędzia tortur prawdopodobnie. A nie, izba bojowa C K M do płaskich zapór ogniowych. Tutaj stanowisko właśnie tego C K M-u. Natomiast te takie sprężynki... O, jest napisane. Słupki nośne przeszkód z drutu kolczastego. Tak. Wszystko ładnie jest opisane. Idziemy dalej. Tutaj mamy szybkopuły armaty przeciwpancernej. Tu też wentylacja jest. Aha, tu jest kopuła. Czyli to jest takie otwierane. Chyba. No. Ładnie zakonserwowane. Idziemy dalej. Tu jest podpórka pod C K M chyba. Pierwsza pomoc oczywiście jest bardzo ważna. Stąd chyba przyszedłem. A to się zaraz... O! Narzędzia. Nie, to nie stąd przyszedłem. Narzędzia. Nie, dobrze, stąd przyszedłem, to, to jeszcze pójdę dalej i wrócimy. Ogrzewanie. Ogrzewanie, czyli koza. Taka jak teraz są kozy jeszcze używane. A tutaj mamy taki wizjer, jakby ktoś chciał sprawdzić, kto nadchodzi. Kolejne stanowisko, izba bojowa karabinu maszynowego. Macie opis. Tutaj jest atrapa kabin, karabinu. No i tutaj zobaczcie jeszcze skrzynki z amunicją, zabezpieczenia głowy i apteczka. Apteczka i to pod spodem to nie wiem, co to jest. Pewnie też będziecie wiedzieć i napiszecie.
Powiem, że ten schron jest dość rozległy. Tu mamy izbę... Oła! <laughs> O matko, walnąłem się w łeb. E, nisko tu jest. Właśnie przywaliłem tu głową, ale leciutko. Izba załogi. Tu mamy opis. Proszę bardzo. Prycze dwupiętrowe. Jedno, drugie piętro. Raz, dwa, trzy takie łóżka. Czyli na sześć osób izba. Lampa naftowa. I tutaj stolik. Stolik, stołki, czyli kącik kulinarny. Dobra, może tu. Pociski. A, tu są skali, to jest kawałek pocisku, a tu jest pokazane na tym, na tej ilustracji, jaka, jaki on był w całości. Powiem, że imponująco duży. To prawdopodobnie są resztki tych pocisków znalezione gdzieś w okolicy. O, tak! Patrzcie. Militaria znalezione w okolicy schronu. To są dość bogaty, dość bogaty taki zestawik. Tutaj też jest resztka czegoś. Muszę troszkę się schylać profilaktycznie, bo jestem jednak za duży. Tutaj mamy, o proszę, coś anteniarskiego. P K L K, zobaczcie. A, nie dotykać. Zapomniałem, że nie można dotykać, więc nie będę dotykał, ale to jest prawdziwa P K L K, taką, z jakiej robimy, taka, z jakiej robimy anteny. I noszę. Czy tu coś, czy to jest jakaś, czy to jest radiostacja? Tak, chyba tak. Również proszę o identyfikację i napisanie w komentarzu, co to za sprzęt. Niestety nie można dotykać, bo bym sprawdził. Zaraz tam jeszcze przejdziemy. Tu mamy jeszcze jedno stanowisko. Tak, kopuła pancerna dla karabinu maszynowego. Tutaj mamy ilustrację, jak to działa, opis. Proszę. Tu mamy jakiś sprzęt, więc idziemy. Wygląda mi to na centralę telefoniczną. Tak, szpulę po P K L C. No tak, bo P K L K to przecież nie jest przewód antenowy, tylko telefoniczny, więc on nie jest do radia przeznaczony z założenia, tylko do telefonu. Tu mamy ręczną centralę telefoniczną na dziewięć numerów. Uwaga, nieprzyjaciel podsłuchuje. Telefon polowy.
A tutaj nie wiem, co jest w tej szafce, ale tu kolejny piękny telefon, takiej bakelitowej obudowie. No i proszę, mamy radio, mamy radiostację, nawet dwie. Ta radiostacja tutaj to jest... Co to jest? Praca na radiostacji. Zobaczcie, nawet są tutaj schematy ustawienia anten, opis, jak to wszystko skonfigurować. Nie ma gruszki. <laughs> Nie ma gruszki. Natomiast tutaj jakieś radio radzieckie. Nie, nie radio, przepraszam. To jest miernik częstotliwości. Ciastotomier, ciastotomier heterodynny. Czyli częstotliwościomierz heterodyny. Tak to chyba trzeba odczytywać. No, ale jest, jest anteniarski wątek. Bardzo mnie to cieszy, także ogram z każdej strony ten piękny sprzęt. Myślę, że to jest ta radiostacja taka, którą, którą jeszcze wielu z Was ma i o, która jest w użytku. Można ją przestroić na nasze pasma. Tak mi się coś wydaje. Nie pamiętam nazwy, ale chyba to jest to. Piękny, pięknie zachowany sprzęt. Idziemy dalej. Znaczy dalej już chyba nic nie ma. Już chyba wszędzie byłem. Tak, tu byłem, tu byłem, w, kom-, w komnacie byłem. W narzędziowni. No tak, z narzędziowni już się wychodzi, tam byłem, także wychodzę. Drzwi do tego schronu wyglądają tak. Kawał, kawał żelastwa. No i tutaj mamy te wizjery takie. Tam widać apteczkę. A tutaj widać mój rowerek. I informacje, jakbyście chcieli zwiedzić, to od dziesiątej do osiemnastej, chyba w sezonie, tam są numery informacyjne w razie czego. Tak to wygląda z drugiej strony. Tutaj niestety pod słońce troszkę, ale pokażę Wam szczegóły tu, gdzie się da dojść. To jest chyba to stanowisko C K M U. Wydaje mi się tak. Wymieniłem parę słów z panem, który tutaj przepustki sprzedaje. Bardzo miły pan. Pozdrawiam, jeśli będzie oglądał.
No, w tą stronę jest plaża. Można dojść do plaży tymi ścieżkami. Natomiast tutaj, o, wejścia po prawej. A tak się prezentuje jeszcze jedno ujęcie z tego miejsca, od którego przyjechałem. Spróbuję wam może pokazać jeszcze tam się na górę może da wejść. Tu kolorki bardzo ładne, ponieważ słońce jest za mną. No tak, da się tu wejść. Proszę, proszę, tak to wygląda z góry. A schron jest pod tym tutaj, pod tą pagórkiem. A tam jest tablica i to miejsce, z którego przyjechałem. Tory kolejowe. Jeszcze zobaczymy, tam, tam coś jeszcze jest, jakaś tablica. Sztuczna przeszkoda przeciwpiechotna. Tak, czyli to były takie, taka jakby osłona tego, tego schronu. Tutaj. Do torów jest bardzo blisko, zobaczcie, dosłownie tutaj zaraz za mną z dziesięć metrów, może piętnaście. Pojadę tu jeszcze kawałek. Pojechałem w drugą stronę, a tu schron lekki jest, którego się nie zwiedza, można go zobaczyć z zewnątrz. Jest naprawdę nieduży, nie mam baofenga, żeby go zmierzyć, ale zaraz przy nim stanę, to zobaczycie, jakiej on jest wielkości mniej więcej. Jest zamknięty, komary latają, nie jest udostępniony do zwiedzania, ale z zewnątrz zachowany jest całkiem fajnie. Można sobie wejść na górę. O, tak wygląda z góry. Naprawdę taki schron nieduży, można powiedzieć, jak dzisiejsze mikroapartamenty. Niestety z tablicą informacyjną jacyś ludzie, znaczy ludzie, nie wiem, czy to jest dobry po-, dobre porównanie, że ludzie, ktoś ją pomazał, więc niestety chyba nie doczytam się, co tu jest napisane, ale nie, może troszkę będzie widać, pokażę wam, gdybyście chcieli przeczytać sobie lekki schron bojowy dla broni maszynowej na pozycji tyłowej ośrodka oporu Jastarnia. Strop dziewięćdziesiąt centymetrów, ściany zewnętrzne czterdzieści do stu dwudziestu. Dobra, jak ktoś chce, to sobie zróbcie stop klatkę i możecie przeczytać. A ja wam pokażę, jak ten schron się ma do mnie. O proszę, to ja na tle schronu. Ja sobie tu stanę, o. Tak to wygląda. Czyli jest, jak stoję przy tym wejściu, to on jest mniej więcej troszkę wyższy ode mnie, czyli tam ze dwa i pół metra. Myślę, że tu trochę przysypała ta ziemia ten schron, więc on jest głębiej jakby, yy, Był głębiej. Powiem wam, że bardzo się cieszę, że tu trafiłem. Nie wiedziałem, że te schrony tu są. Bliziutko od Jastarni. Rowerkiem jechałem może z pół godziny. Ta wizyta w schronie była taka fajna, że na tym zakończę ten film, żeby już nie zaśmiecać go innymi rzeczami, można powiedzieć. Ale na koniec wam pokażę fajne miejsce, ponieważ zwracam teraz uwagę bardzo na miejsca, w których można zaparkować busa, czy kampera, czy coś takiego. I tu jest takie miejsce w Jastarni między molem a portem. Oczywiście ten parking, jak i wszystkie w Jastarni, jest płatny. Tutaj macie stawki za godzinę pięć złotych, czterdzieści złotych za dobę, siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny. Ale zobaczcie, tu są takie miejsca, że można łatwo busa zaparkować. Tych busów jest tu sporo, kamperów. Tutaj dosłownie za, za tymi tam zaroślami już jest zatoka. Jest kolejny dzień i przyjechałem tu jeszcze raz, bo okazało się, że nie wszystko zobaczyłem. Jest tu jeszcze jeden schron, wziąłem lepszą kamerę. Rower wziąłem sobie z takim fajnym dzisiaj koszykiem, nie koszykiem, jak to nazwać, gdzie mi się mieści plecaczek, więc luksusowo jest i idę obejrzeć ten trzeci schron bliżej, bliżej morza. Oto i on. Wygląda imponująco, niestety został bardzo oszpecony, jak widać. Podobny wielkością do tego, który zwiedzałem wewnątrz. Spróbuję wejść na górę. Tam jest jeszcze drugi. Proszę. O. Czy drugi, nie wiem, czy drugi, czy, czy druga część tego schronu. Tutaj jest ta kopuła, taka jak w tamtym. Pójdę, pokażę wam tablicę informacyjną, więc będziecie mogli sobie jeszcze przeczytać. Teraz jestem, można powiedzieć, na dachu. Stamtąd przyjechałem. Tam gdzieś jest tamten schron, który zwiedzałem. Natomiast tu po lewej już jest wyjście na plażę. O, i tam jest na plaży jeszcze jeden schron. Jeszcze jeden schron. Naprawdę duży. Tam postawiłem rower, żeby widać było skalę. Ale najbardziej niesamowite jest to, że on stoi na środku plaży praktycznie. Zobaczcie. Tu ludzie sobie plażują obok tego pomnika historii, świadka tragicznych wydarzeń. To jest niesamowite. Szkoda, że jest to takie zniszczone, pomazane. Nie wiem, co kieruje tymi ludźmi, którzy to niszczą. Niesamowite. Spróbuję wejść do środka. Pewnie tam jest jeden wielki śmietnik.
No tak, nic tu nie widać, trzeba mieć latarkę. Ale jest naniesiony piachu, śmieci. Tu to samo, piasek i śmieci. Szkoda, szkoda, szkoda. Tamten udostępniony do zwiedzania jest wspaniały, wspaniale zachowany. Tu jest opis jednego i drugiego schronu. Niestety tak samo zniszczony jak te schrony. Szkoda, szkoda. Ale myślę mimo wszystko, że warto tutaj przyjechać, zobaczyć to. Myślę, że myślę, że jest to obowiązkowy punkt, jeśli jesteście w Jastarni lub gdzieś w pobliżu. Jeszcze jeden schron. Początkowo go nie zauważyłem, ale później doczytałem, że po prostu nie został skończony, więc to jest tutaj takie resztki, w zasadzie tylko fundament, który teraz jest zalany wodą. No i taki, taki resztki. Czyli to taki schron, schron nie schron. Prowadzi tu taka fajna ścieżka, można sobie rowerem przyjechać albo pieszo. Świetny teren na spacer.